Witam na kanale Wiadomości. Ja jestem Piotr i będę Wam przedstawiał najważniejsze informacje z Polski i ze świata. Dlatego jeśli doceniacie naszą pracę, to zachęcam do polubienia materiału, zostawienia subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie m.in. Kreml grozi wojną w Europie po decyzji USA. Dojdzie do eskalacji. Wielka Brytania i Francja jednak stchórzyły. Tajemnicze znikające artykuły. Prezydent Duda ostro o planach Niemiec, zagrażają bezpieczeństwu Polski. Zacznijmy zatem od zapowiadanych we wczorajszym filmie kolejnych reakcji na przełomową decyzję USA w związku z udzieleniem Ukrainie pozwolenia na użycie rakiet dalekiego zasięgu do ataków na terenie Rosji. Jako jeden z pierwszych sytuację skomentował syn prezydenta elekta Donalda Trumpa, który w ostrym wpisie nazwał obecną administrację USA idiotami. Wydaje się, że kompleks wojskowo-przemysłowy chce się upewnić, że wybuchnie trzecia wojna światowa, zanim mój ojciec będzie miał szansę zaprowadzić pokój i ocalić życie. Muszą zablokować te miliardy dolarów. Życie niech będzie przeklęte, imbecyle, napisał Donald Trump Jr. Również rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow odniósł się do doniesień amerykańskich i europejskich mediów, stwierdzając, że jeśli rzeczywiście taka decyzja została podjęta i przekazana, jak stwierdził, reżimowi w Kijowie, może to prowadzić do eskalacji napięcia oraz większego zaangażowania Stanów Zjednoczonych w ten konflikt. Dalej podczas briefingu prasowego Pieskow podkreślił, że Kreml opiera się obecnie wyłącznie na informacjach pochodzących z zachodnich mediów. Jest oczywiste, że odchodząca administracja w Waszyngtonie zamierza podjąć kroki, wręcz o tym mówiła, aby w dalszym ciągu dolewać oliwy do ognia i dążyć do dalszej eskalacji napięcia wokół tego konfliktu, stwierdził Pieskow. Swój głos w sprawie zabrał też prezydent Andrzej Duda, który stwierdził, że z zadowoleniem przyjął decyzję Joe Bidena, dodając, że może to być przełomowy moment w tej wojnie.
Z satysfakcją przyjąłem tą decyzję prezydenta Joe Bidena i naszych sojuszników, bo uważam, że Ukraina powinna mieć środki takiej obrony, aby mogła odepchnąć to zaplecze rosyjskie, aby nie było ono tak blisko linii frontu, zwłaszcza w sytuacji, kiedy Rosjanie zapraszają do udziału po swojej stronie w tej wojnie swoich sojuszników. Tam są obecni żołnierze Korei Północnej, więc to zasadniczo zmienia sytuację na froncie i ta decyzja prezydenta Joe Bidena, uważam, była bardzo potrzebna i dobrze, że ona została wydana, że Rosja wyraźnie widzi, że Ukraina otrzymuje silne, zdecydowane wsparcie i że ta silna i twarda postawa Zachodu wobec agresji na suwerenne, niepodległe państwo jest tutaj absolutnie nieustępliwa i konsekwentna. To bardzo ważny, być może nawet przełomowy moment w tej wojnie.
Dalej prezydent zaznaczył, że szkoda, iż Niemcy nie dołączyły się do inicjatywy USA, Francji i Wielkiej Brytanii, przy okazji mocno uderzając w kanclerza Scholza, odnosząc się do jego ostatniej rozmowy z Putinem, twierdząc, że takim zachowaniem działa na szkodę m.in. Polski.
Szkoda, że Niemcy się nie dołączyli, no ale w kontekście tej postawy kanclerza Scholza, którą obserwujemy ostatnio, jego rozmów z Putinem, jego organizowania spotkań bez udziału prezydenta Zełenskiego w Berlinie, co miało miejsce, przypominam, 19 października, i rozmów o Ukrainie bez Ukrainy, które prawdopodobnie były jakimś poszukiwaniem na przyszłość zgody na ewentualne porozumienia z Moskwą. To bardzo dobrze, że ta decyzja zapadła, bo ona pokazuje, że państwa zachodnie, w szczególności Stany Zjednoczone, największe mocarstwo wspierające Ukrainę, nie daje się zwieść i nie idzie na powrót do jakiegoś business as usual z Moskwą, tylko twardo stoi przy Ukrainie, wspiera Ukrainę i daje mocną odpowiedź na rosyjskie agresywne ataki przeciwko Ukrainie, w których ginie ludność cywilna. Co to dla nas oznacza? Prawdopodobnie próbę przywrócenia sprawności gazociągu Nord Stream, prawdopodobnie próbę znowu ściągnięcia niebezpieczeństwa energetycznego na naszą część Europy, na Ukrainę, na Słowację, na Polskę. To są działania, wobec których protestowaliśmy przez całe lata i dzisiaj to, co się dzieje, no trudno odebrać inaczej niż jako coś absolutnie kuriozalnego.
Co też ciekawe, z Le Figaro zniknęła informacja, jakoby to właśnie Francja i Wielka Brytania wyraziły zgodę na użycie swoich pocisków na terenie Rosji, co też przytaczaliśmy wczoraj. Warto tu zaznaczyć, że nawet prezydent Duda przekazał, że wspominane kraje dołączyły do Stanów Zjednoczonych.
W istocie to ma charakter czysto i tylko i wyłącznie obronny, umożliwia Ukrainie skuteczniejszą obronę przed rosyjską agresją i to trzeba z całą mocą podkreślić. I bardzo dobrze, że do tej decyzji dołączyli się sojusznicy francuscy i bardzo dobrze, że do tej decyzji dołączyli się także sojusznicy brytyjscy, bo również i tymi rakietami z tych krajów Ukraina dysponuje.
Następnie przemówił ukraiński prezydent, który w swoim codziennym wystąpieniu wideo przekazał, że o takich rzeczach się nie informuje, a jak stwierdził, rakiety same przemówią, czym w zasadzie ogłosił ataki na rosyjskie pozycje.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
Dalej głos zabrała rzeczniczka rosyjskiej dyplomacji Maria Zacharowa, która cytowana przez agencję TASS w zasadzie powtórzyła przytaczane przez nas wczoraj słowa Putina sprzed 2 miesięcy o bezpośrednim udziale NATO. Putin wypowiadał się już na temat decyzji o wystrzeleniu zachodnich pocisków dalekiego zasięgu przeciwko rosyjskim obiektom, stwierdziła Zacharowa. Przypomnijmy, że Putin mówił też o bezpośrednim zaangażowaniu krajów europejskich w wojnę, w tym Polski, oraz o wejściu tych krajów w stan wojny z Federacją Rosyjską.
Następnie pierwszy zastępca przewodniczącego Komitetu do Spraw Międzynarodowych Rady Federacji Rosyjskiej Władimir Dżabarow po raz kolejny zagroził Europie. Zatwierdzenie amerykańskich uderzeń rakietowych głęboko na terytorium Rosji jest bezprecedensowym krokiem, który prowadzi do rozpoczęcia III wojny światowej, ale odpowiedź Rosji będzie natychmiastowa. To bardzo ważny krok w kierunku rozpoczęcia III wojny światowej, a Amerykanie przeprowadzą go rękami odchodzącego starca, który za 2 miesiące nie będzie już pociągnięty do odpowiedzialności, mówił Dżabarow. Entuzjazmu z takiej decyzji Waszyngtonu nie krył z kolei prezydent Litwy. Nadszedł ten dzień. Ukraina może teraz atakować obiekty wojskowe w Rosji za pomocą rakiet dalekiego zasięgu. To decydujący moment w walce Ukrainy z rosyjskim agresorem. Pokoju nie można osiągnąć poprzez słabość. Pokój jest nagrodą dla silnych. Bądź silna, Ukraino, napisał Gitanas Nausėda. Dalej, jak informuje Igor Suszko na X, to źródła Władimira Oseczkina, zbliżony do rosyjskiego sztabu generalnego, przesłały swoje reakcje w ciągu ostatnich 2 godzin. Zasadniczo Rosja ma przejebane. Oseczkin spodziewa się, że setki obiektów wojskowych, nawet w rejonie Moskwy, będą systematycznie niszczone pociskami ATACMS i Storm Shadow Scalp, napisał Suszko. Przejdźmy do sytuacji na polskiej granicy, ponieważ generał Arkadiusz Szkutnik, dowodzący operacją Bezpieczne Podlasie, przekazał WP, że cudzoziemiec, który został rozpoznany jako potencjalny zabójca sierżanta Mateusza Sitka, jest już w Europie. Jako wojsko nie możemy prowadzić śledztwa, natomiast zadziałały to odpowiednie służby. Ta osoba została zidentyfikowana, mamy jego zdjęcia, wiemy gdzie był, gdzie się pojawia. Nowe sygnały wskazują, że przebywał ostatnio w krajach Europy Zachodniej, m.in. we Francji i Belgii, przekazał generał. Warto zaznaczyć, że jeszcze w czerwcu minister spraw zagranicznych wezwał władze Białorusi do ustalenia tożsamości sprawy zabójstwa i przekazania go polskim organom ścigania, natomiast później, według nieoficjalnych doniesień medialnych, podejrzewanym miał być obywatel Maroka. Teraz generał Szkutnik wyraził przekonanie, że zatrzymanie cudzoziemca jest tylko kwestią czasu. Tutaj nie ma pobłażania, powstała lista rozpoznanych 42 najbardziej niebezpiecznych osób działających po drugiej stronie bariery. Tych, którzy atakowali polskich żołnierzy, rzucali kamieniami, strzelali z procy. Zabójca Sitka jest na pierwszym miejscu, podkreślił generał. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu i subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.